Przed nami Świnica, która do południa była zakryta chmurami, a teraz jest świetna widoczność. Było też słońce, okienko pogodowe fajne. Na lewo, na lewo, na lewo, taki szczyt wysoki, to
Kościelec.
Kościelec. I byliśmy na Kościelcu. Początkowo chcieliśmy wejść wczoraj, ale dzisiaj jak zobaczyliśmy, że jest taki wysoki, to sobie myślimy, że może nie wejdziemy jednak, ale wejdziemy tyle, ile się da. I od Czarnego Stawu Gąsienicowego, z hali gąsienicowej szliśmy do Czarnego Stawu, potem szliśmy chyba czarnym szlakiem, bardzo stromą trasą do góry. Tam widać te grzbiety gór. Tu może skierujesz ten ek- I od tych, tego grzbietu do takiej jakby niecki czy przełęczy, takiego obniżenia terenu. Tam jest rozwidlenie szlaków. Jeden szlak prowadzi na Kościelec, pozostałe w dół. No i zdecydowaliśmy, że pójdziemy jednak troszkę na ten Kościelec, a jak będzie trudno, to wrócimy. Ale poszliśmy i nie było tak trudno. I tak jakoś spotkaliśmy taką fajną dziewczynkę małą, z którą szliśmy, asekurowaliśmy ją troszkę. Szła między nami. Tomek szedł pierwszy, dziewczynka przede mną, ja za nią. I tak po prostu rozmawialiśmy, rozmawialiśmy i nawet nie wiemy kiedy byliśmy na szczycie, na Kościelcu. I jesteśmy zadowoleni, Bogu wdzięczni. Jest super.
Chwała Panu Bogu.
A teraz idziemy do Murowańca, do schroniska, na lody włoskie, bo tam są. I taką będziemy mieli nagrodę za dzisiejszą wyprawę.
Super.
Wspaniale. Piękna pogoda.
Ruszamy.
Tak. Pozdrawiamy nasze dzieci i pozdrawiamy wszystkich.
Amen.